Zima spadła na Europę Wschodnią jak biały koszmar. Warunki są niezwykle trudne dla armii ukraińskiej. Linie energetyczne są przecięte. Okopy są zamarznięte na kamień. A jednak wytrzymują z odpornością armii, która broni swojej ojczyzny od czterech lat. Ale dla Rosji ta zima zmieniła się z naturalnego zjawiska w logistyczne załamanie, kryzys państwowy. W Rosji kończą się pieniądze, dochody z ropy spadają, rubel się załamuje, a gospodarka wojenna pochłania wszystkie zasoby kraju jak ogromna czarna dziura. Ale Władimir Putin ma tylko jedną obsesję – walczyć za wszelką cenę. W tej chwili dokładnie siedemset dziesięć tysięcy rosyjskich żołnierzy jest pchanych w tę białą śmierć z nieadekwatnym wyposażeniem i rozbitą logistyką. Jeden obraz sam w sobie podsumowuje wagę sytuacji. Na froncie kupiańskim rosyjski żołnierz próbuje roztopić lód z zamarzniętych plastikowych butelek, by nie umrzeć z pragnienia. Ten obraz może wydawać się prosty, ale z wojskowego punktu widzenia jest katastrofą. Jeśli armia nie potrafi dostarczyć wody swoim żołnierzom na linii frontu, oznacza to, że jej cysterny z paliwem i ciężarówki z amunicją również nie mogą dotrzeć do celu. Kolejną klątwą zimy jest to, że kładzie ona kres mitowi niewidzialności. Materiały wyciekłe z kanałów Telegrama, takich jak Exilenowa, pokazują, jak śnieg w rzeczywistości zamienia się w śmiertelną pułapkę dla rosyjskich żołnierzy. Dla ukraińskich operatorów dronów śledzenie tych śladów staje się jak gra wideo. Podążaj tropem, znajdź grupę ukrywającą się pod drzewami i pociągnij za spust. Wycieńczenie logistyczne ujawnia się także w wyposażeniu noszonym przez żołnierzy. Czy wiesz, że Rosja, która twierdzi, że ma największy na świecie, słyszymy, zapas pojazdów opancerzonych, przewozi teraz swoich żołnierzy na linię frontu, na otwartych przyczepach doczepionych do silników? A te, w te to nie jest wojskowy konwój. To misja samobójcza. Jeden odłamek trafiający w ten pojazd. Jeden atak drona oznacza utratę wszystkich sześciu żołnierzy. Gdzie są transportery opancerzone? Gdzie są B M P i B T R? Wszystkie zostały zredukowane do złomu na ukraińskich stepach. To, co zostało, to te poszarpane płyty zespawane w jakimś zakładzie przemysłowym. Prymitywne rozwiązania przypominające filmy Mad Max. Żołnierze doczepiają znaleziony złom do swoich pojazdów, a nawet do klatki piersiowej, by przetrwać. Doszliśmy do punktu, w którym państwo mówi swojej armii, żeby radziła sobie sama. Obecność afrykańskich najemników wśród żołnierzy na nagraniu dowodzi, jak głęboki stał się rosyjski, słyszymy, kryzys kadrowy. Niestety, tych ludzi pozostawia się na śmierć w mroźnych zimowych warunkach, do których nie są przyzwyczajeni. Ale rozwiązania oferowane żołnierzom przez rosyjskie dowództwo ewoluują w znacznie dziwniejsze i bardziej przerażające kierunki.
Najnowszy wynalazek Rosjan przeciwko piekłu ukraińskich dronów to dziwadło rzadko spotykane w literaturze wojskowej. Pionowe indywidualne schrony. Konstrukcje te składają się z wąskich cylindrycznych rur zakopanych w ziemi. Logika na papierze może wydawać się sprytna. Ukraińskie drony wyposażone w kamery termowizyjne wykrywają ciepło ciała i wykonują samobójcze nurkowania w jego stronę. Aby ukryć to ciepło i uniknąć wykrycia przez drony, Rosjanie zakopują żołnierzy pod ziemią, pozostawiając na wierzchu tylko ich głowy albo całkowicie ich w środku zasklepiając. Te schrony redukują kluczową zdolność znaną jako świadomość sytuacyjna do zera. Jeśli żołnierz nie widzi swojego otoczenia, jak ma wykryć wrogą piechotę podchodzącą tuż pod niego? Gdy ukraińska drużyna piechoty podchodzi po cichu, ci żołnierze stają się nieskuteczni w pionowych grobach, które sami wykopali, niezdolni do walki. To nie jest adaptacja do nowoczesnej wojny, lecz prymitywna reakcja paniki, która poświęca ludzi. Gdyby to nieszczęście ograniczało się do linii frontu, moglibyśmy zbyć je jako naturę wojny. Ale prawdziwe wielkie pęknięcie dzieje się tysiące kilometrów za linią frontu w sercu Rosji. Podczas gdy reżim Putina przelewa wszystkie swoje zasoby, wszystkich swoich inżynierów, wszystkie swoje pieniądze na wojnę w Ukrainie, porzucił rozległą geografię, którą zostawił za sobą na pastwę losu. Przenieśmy się do obwodu irkuckiego serca Syberii. Można powiedzieć, że ludzie są przyzwyczajeni do zimna, ale minus pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza to coś, do czego nikt nie jest w stanie się przyzwyczaić. Gdy termometry w Kutk pokazały minus pięćdziesiąt pięć, regionalna sieć energetyczna się załamała. Dlaczego? Ponieważ zaniedbano konserwację. Budżet potrzebny na wymianę transformatorów wydano na rakiety. Ludzie marzną w swoich domach. Zamknięto szkoły. Władze mówią, że uruchomiły sześćdziesiąt osiem punktów grzewczych dla ponad dwóch tysięcy osób. Wyobraź sobie, że jesteś w kraju z największymi na świecie zasobami gazu ziemnego i musisz iść do namiotów rozstawionych przez państwo, żeby się ogrzać. Jedźmy dalej na wschód, na Kamczatkę. Tam sytuacja jest jak z filmu katastroficznego. Opady śniegu są tak obfite, że zaspy sięgnęły czwartego i piątego piętra budynków mieszkalnych. Ludzie budzą się rano i nie mogą znaleźć swoich samochodów. Spędzają godziny kopiąc łopatami, by odkryć, że samochód, który znaleźli, nie jest ich i zostają rozczarowani. Gdzie są służby komunalne, pługi śnieżne, ekipy sypiące sól? Nigdzie. Bo paliwo do tych pojazdów, personel do ich obsługi, budżet na sfinansowanie operacji obecnie znikają w dole w Donbasie. Miasta są porzucane na okrucieństwo natury. A Moskwa centrum iluzji, że wszystko jest w porządku.
Ale nawet ta iluzja pęka. Cierpienie ludzi próbujących dojechać z obwodu moskiewskiego do stolicy wywołuje wrzawę w mediach społecznościowych. Setki metrów kolejek na przystankach autobusowych. Ludzie czekają na autobusy, które nie przyjeżdżają w temperaturach minus dwadzieścia, minus trzydzieści stopni. Pojazdy, które na papierze mają przyjeżdżać co pięć minut, przyjeżdżają co sześćdziesiąt minut albo wcale. Autobusy, które jednak przyjeżdżają, są, są tak pełne, że ludzie wylewają się drzwiami. Nagranie buntu w Noworosyjsku w zasadzie podsumowuje nastroje całej Rosji. Obywatel włącza kamerę i zaczyna liczyć. Nikt nie odśnieża dróg. Nikt nie sypie soli. Śmieci nie są wywożone. Piętrzą się jak góry. Miejskie wysypisko płonie i wdychamy toksyczny dym. A najgorsze ze wszystkiego w mieście nie ma wody. Spójrzmy teraz na szerszy obraz. Przyczyną tego wszystkiego jest ogromna dziura w kremlowskich kasach, której nie da się już załatać. Jeśli spojrzysz na oficjalne dane obronne, wszystko wydaje się pod kontrolą. Ale to nie jest rzeczywistość. Oficjalny rosyjski budżet obronny to nic więcej niż sfałszowana tabela zaprojektowana, by ukryć przerażające finansowe obciążenie wojny. Analitycy szacują, że gdy zsumuje się wydatki sklasyfikowane, tajne fundusze, wydatki na bezpieczeństwo, odszkodowania wypłacane rodzinom poległych żołnierzy i koszty uboczne, prawdziwa kwota przekracza piętnaście przecinek pięć biliona rubli. Musimy zrozumieć, co ta liczba oznacza. W ujęciu makro to gospodarka wojenna na poziomach niewidzianych od czasów sowieckich. Budżet federalny nie jest już organizowany wokół edukacji, ochrony zdrowia czy infrastruktury. Stał się machiną wojenną całkowicie skoncentrowaną na produkcji siły i bezpieczeństwie wewnętrznym. Jednak prawdziwe zagrożenie nie tkwi w skali, lecz w sztywności systemu. Rosyjska gospodarka straciła elastyczność. Gdy wzrost spowalnia dochody z energii, wahają się. Albo rosną koszty krajowego zadłużenia, finansowanie tych ogromnych wydatków wojskowych staje się niemożliwe. Ponieważ niemal cały budżet jest zablokowany wysiłki, w wysiłku wojennym nie ma pola manewru. Ograniczenia już zaczynają się pośrednio ujawniać. Pamiętasz, że szeroko zapowiadana duża rosyjska ofensywa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przyniosła bardzo ograniczone zdobycze terenowe, mimo wydania miliardów dolarów. Ta sytuacja pokazuje nam następującą rzecz. Utrzymanie tempa nie jest już tylko kwestią strategii wojskowej. To kwestia budżetu. Tak Rosja wciąż może przeprowadzać duże uderzenia rakietowe i wysyłać drony. Jednak jej zdolność do prowadzenia zasobochłonnych kampanii na dużą skalę na wielu frontach jednocześnie jest miażdżona przez coraz ciaśniejszy sufit finansowy. Kreml prognozuje stabilne wydatki wojskowe do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Ale jest tu ogromna luka wiarygodności. Maksymalistyczne cele wojenne Putina stale wymagają wykonania jeszcze jednego kroku naprzód. Ale nie ma już żadnego finansowego luzu, by sfinansować tę eskalację bez wywołania hiperinflacji, całkowitego zatrzymania inwestycji cywilnych albo wzniecenia społecznego wybuchu wśród ludności. Ale najbardziej druzgocące szkody, jakie wojna wyrządziła Rosji, to nie wyczerpanie jej kasy. To być może utrata kapitału ludzkiego, której odbudowa może zająć dekady. Liczby strat zawsze były kontrowersyjne, ale gdy spojrzeć na śledzenie otwartych źródeł ogłoszeń o zgonach, obraz staje się jasny. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zgony wojskowe wykazały gwałtowne przyspieszenie w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym czwartym. Doniesienia dowodzą, że do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku dzienne wskaźniki śmierci były znacząco wyższe niż w tym samym okresie roku poprzedniego. Analitycznie linia trendu, która się wyłania, jest jeszcze bardziej przerażająca. Wojna na wyniszczenie dosłownie konsumuje rosyjską siłę roboczą. Opcje mobilizacyjne się zawężają, podczas gdy koszt pozyskania żołnierzy osiąga astronomiczne poziomy. Innym uderzającym szczegółem jest to, że te intensywne operacje zbiegają się dokładnie z momentami, gdy odbywają się rozmowy dyplomatyczne. Kreml wydaje swoich żołnierzy jak kartę przetargową, bez względu na koszt, aby osiągnąć marginalne zdobycze w terenie. Tożsamość tych, którzy giną na froncie, także się zmieniła. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku skład ofiar nie ogranicza się już do żołnierzy zawodowych, ochotników, osób wrażliwych ekonomicznie, więźniów wypuszczonych z więzień. Cywile zadłużeni oraz migranci zwabieni obietnicami płacy stanowią trzon statystyk zgonów. Co więcej, dobrowolny charakter kontraktów podpisanych po wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest kompletnym kłamstwem. Doniesienia ujawniają, że te kontrakty wiążą żołnierzy z armią aż do końca wojny. Oznacza to, że to, co zaczęło się jako proces dobrowolny, stopniowo zmieniło się w przymusową i nieodwracalną pułapkę. Ta erozja zdewastowała rynek pracy. Podaje się, że rosyjska siła robocza zmniejszyła się o ponad jeden milion od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Firmy nie mogą znaleźć pracowników. Fabryki stoją. Według szacunków ta luka przekroczy dwa miliony do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Choć napływy rekrutacyjne są duże, nie wystarczają, by zrównoważyć straty na froncie i i tak już słaby podstawowy spadek demograficzny Rosji. W tym desperackim środowisku Kreml przygotowuje się do niebezpiecznego hazardu. Między dwa tysiące dwudziestym szóstym a dwa tysiące dwudziestym ósmym rokiem rozważa się znacznie bardziej przymusowe polityki, by wciągnąć niepracującą populację do oficjalnego zatrudnienia. Wiesz, kto jest tu celem? Kobiety, zwłaszcza w niektórych grupach wiekowych. Jednak analitycy wskazują na poważny konflikt. Ten ruch jest diametralnie sprzeczny zarówno z praktycznymi ograniczeniami, jak i z pielęgnowanymi przez reżim tradycyjnymi wartościami rodzinnymi.
Z jednej strony Putin uświęca kobiety jako gospodynie domowe, a z drugiej próbuje zmuszać je do pracy w fabrykach. Ta agresywna polityka tworzy przewidywalny i znaczący obszar tarć społecznych w rosyjskim społeczeństwie. Środowisko informacyjne dzieli sondaże. Sondaże powiązane z państwem pokazują utrzymujące się zaufanie do przywództwa i optymizm, że wojna zakończy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jest to zgodne z oficjalnymi narracjami podkreślającymi nieuchronność i normalizację. Niezależne sondaże pokazują inny rozkład bazowy, niższe poparcie dla kontynuowania wojny i wyższe poparcie dla rozmów pokojowych niż sugerują sondaże państwowe. Ta różnica nie przekłada się automatycznie na działania zbiorowe, biorąc pod uwagę presję i kontrolę informacji, ale wskazuje na zmęczenie i kurczący się zapas zgody. Wiadomości z końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku mówią o narastającej frustracji opozycji przy ograniczonych możliwościach. W tym kontekście niedobory siły roboczej, podwyżki podatków, spadek wydatków społecznych oraz rosnące wymagania wobec gospodarstw domowych zwiększają prawdopodobieństwo lokalnych skarg, którymi państwo musi nieustannie zarządzać. Problem Rosji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku to połączenie ograniczeń fiskalnych i spadku zasobów ludzkich. Militarnie wysokie straty i ograniczona elastyczność budżetowa zmniejszają wykonalność trwałych, wielokierunkowych obron, nawet jeśli krótkie zrywy są możliwe. Dlatego istnieje bezpośredni związek między żołnierzem w Kupiańsku, obgryzającym tę zamarzniętą butelkę, a ciotką w jej kółc tulącą się pod kocem w swoim zamarzniętym domu. Ten związek nazywa się błędem priorytetu. Wydając swoje zasoby na sny o podboju, Kreml zapomniał o realiach życia. W całej historii wiele imperiów upadło nie dlatego, że zostały pokonane na polu bitwy, lecz dlatego, że ich tkanka społeczna i gospodarcza rozsypała się za linią frontu. To nie tylko niemieckie armie obaliły Rosję carską w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. To były kolejki po chleb w Piotrogrodzie i gniew ludzi, którzy nie mogli znaleźć opału. Dziś linie autobusowe na przedmieściach Moskwy, wojenny rachunek na piętnaście przecinek pięć biliona rubli oraz kobiety przymusowo wysyłane do fabryk są mrożącym krew w żyłach przypomnieniem tego historycznego echa. Generał Zima nie jest już po stronie Rosji. Teraz jest neutralnym, bezlitosnym sędzią, a jego obecny werdykt działa przeciwko Rosji. A więc co o tym myślisz? Czy milczenie rosyjskiego społeczeństwa zostanie przerwane w obliczu zimna i niedostatku? Czy też ta zamarznięta bezradność doprowadzi do tego, że reżim stanie się jeszcze bardziej surowy? Czekam na twoje opinie w komentarzach. Aby nadążać za kolejnymi analizami geopolitycznymi takimi jak ta i nie przegapić szczegółów, które media głównego nurtu pomijają, nie zapomnij zasubskrybować kanału, włączyć powiadomień i polubić film. Do następnej analizy, w której odkryjemy kolejną prawdę pod śniegiem. Trzymaj się. Dziękuję za oglądanie.